Ale zdałem sprawę, że ja wam nigdy nie pokazywałem za bardzo, kurde, jakie mam urządzone mieszkanie, w którym aktualnie stacjonuję. Więc wam pokażę. O, tu syf na początek. Trochę syfu. Fajny syf, nie? Tu jest, myślę, że jeden z ciekawszych elementów, czyli <laughs> szafka, na której postawiłem całą masę różnych ciekawych rzeczy, jak chociażby kolekcję moich suchych kwiatków, jak chociażby ten, nazwijmy to znak, który znalazłem na ziemi, jak chociażby misie z Sagi, Kakashi również z Burger Kinga, jak i również moje gry na przeróżne rzeczy, trochę PS2, trochę PS4, trochę Wii, gdzieś tam się jeszcze PSP znalazło. Jest Elmo na przykład, jest Hello Kitty, jest też mój bęben, więc trochę tych rzeczy jest. Tu natomiast mamy obrazy, które ukradłem moim siostrom starszym, ale nie mają mi tego za to, z tego co się orientuję. No tu wiadomo, stanowisko komputerowe z Maciem Mini. O, ja go też w sumie obkleiłem trochę. No bo stwierdziłem, że jednak to logo Apple mnie trochę wkurza, a teraz jest schowane. Na szczęście pod tym. Lawa lampa, która no niestety, ale kupiłem za słabą żarówkę i niezbyt dobrze działa, więc nawet nie jest włączona, ale już ciul leży. Maszyna do szycia, na której też sobie dzisiaj działaliśmy. No jest grubsza tyle, no i mój monitorek też, Fujitsu. Tak, ja wiem, że ktoś zaraz powie, że typie, jaki ty masz stary monitor, nie? A ja mu powiem, ha, no, mam stary, bo go lubię, pozdro. Stare monitory są fajne, więc dlatego taki mam.